Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
O Boże święty. Przyjechali nas zabić!
Wszyscy na glebę! Chowajcie się, będą strzelać!
Gdzie on jest?
Tam.
Trzymasz? Trzymasz? Strzeliłeś do policjanta, masz przejebane, rozumiesz?
Ja, jest, ja jestem z policji, człowieku, ja jestem policjantem!
Co?
Jestem policjantem! Jestem policjantem, człowieku!
Blachę jakąś masz albo szmatę?
Mam blachę, spokojnie.
To rzuć tu.
Spokojnie, spokojnie. Pokaż ty, kur... Po, pokaż, ne, pokaż mi blachę. Blachę mi pokaż.
Widzisz?
Spokojnie. Rzucam swoją, spokojnie. Spokojnie, rzucam blachę, uważaj, uważaj.
Zabiłeś policjanta, idioto!
Okej.
Połóż się na ziemi, rzuć broń, połóż się na ziemi, rozumiesz?
Dobra. Od, Okej, odkładam, odkładam broń i kładę się na ziemi, spokojnie. Spokój. Odkładam broń.
Co tam jest?
Moja żona, spokój, spoko.
Wyjdź. Wyjdź stamtąd, rozumiesz? Spokojnie, wyjdź, połóż się obok niego na ziemi. Połóż się na ziemi.
To jest mój mąż, policjant.
Połóż się obok niego, połóż się, spokojnie.
Myślałem, że jesteście tymi ciulami z ulicy. Wiozłem dziecko, moje, moje dziecko jest chore, wiozłem je nieprzytomne do szpitala. Możecie sprawdzić w izbie przyjęć, kurwa.
Dobra, muszę cię skuć, rozumiesz?
Myślałem, że...
Daj rękę.
Okej, w porządku, w porządku, spoko. Myślałem, że jesteście tymi kolesiami i nas napadli, musiałem użyć broni. Stary, chcieli nas zajebać, rozumiesz? Myślałem, że jesteście tymi, tymi kolesiami. Sorry, stary. Sorry, stary. Sorry. Sorry.
Jak tam, Igor, git? Że ty też to założyłeś.
Sorry, stary. Okej, z nim? Okej? Pomóżcie mi.
Nie trafiliście na nich. Jechaliśmy z synem. On się dusił, on umierał, że tutaj nie trafiliście na tych baździorów, to tutaj na tym skrzyżowaniu.